Znajdujemy się w porcie Gdynia na Nabrzeżu Szwedzkim w strefie operacyjnej terminalu Bałtyckiej Bazy Masowej Gdynia. Pracownicy spółki aktualnie dokonują obsługi rozładunku wahadła kolejowego z nawozem mineralnym o nazwie handlowej Saletrosan. Towar dotarł do Bałtyckiej Bazy Masowej w opakowaniach zjednostkowanych typu Big Bag i przeładowywany jest z wagonów kolejowych do magazynu z wykorzystaniem wózków widłowych i żurawia samojezdnego z napędem hydraulicznym. Gromadzony towar przeznaczony jest do załadunku na statek w lejkanach 7-8 czerwiec z przeznaczeniem dla klienta litewskiego. Towar zostanie przemieszczony do portu w Kłajpedzie. To jest towar o przeznaczeniu do celów rolniczych. Tym towarem nawożone są gleby celem zwiększenia wydajności płodów rolnych. Analizowany towar jest towarem niebezpiecznym klasy 5.1 niebezpieczeństwa i podlega ochronie z uwagi na to, że jest prekursorem ładunków niebezpiecznych.